Czy Google AdWords można wykorzystać w dropshippingu? Czy on jest skuteczny oraz jak ja go wykorzystuję w swoich sklepach? O tym dzisiaj porozmawiamy. A właśnie, zapomniałbym, nie wiem czy wiesz, ale prawie dziewięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nie subskrybuje kanału, czyli nie dostanie powiadomienia o nowych materiałach. Więc jeżeli Ci się podoba i chcesz być na bieżąco z materiałami, to po pierwsze zasubskrybuj mój kanał, no i po drugie ustaw dzwoneczek. A jeżeli ten materiał Ci się spodobał, oglądałeś do końca, to zostaw mi lajka. Dzięki! No właśnie, jak jest z tym AdWordsem? Często się mnie pytacie, czy stosować do dropshippingu, czy stosować w klasycznej sprzedaży. Ja dzisiaj chciałem Ci powiedzieć o takiej mojej ewolucji właśnie z Google AdWords. Jeżeli wiesz, to są dwa takie najpopularniejsze systemy do reklamowania w internecie. Jest trochę monopol. Jest Facebook, reklama na Facebooku, o tym naprawdę jest masę materiałów na moim kanale. No i też jest oczywiście system od Google'a, czyli Google AdWords. Nie wiem, czy wiesz, ale reklamując się na Google AdWords możesz wyświetlać reklamy na innych stronach internetowych, możesz wyświetlać reklamę na YouTubie, no i pojawić się w wyszukiwarce. I właśnie o tym porozmawiamy dzisiaj. Chcę Ci powiedzieć taką moją historię e, przygody z Google AdWords. Właściwie ta przygoda e, cały czas trwa, ale kiedyś była taka bardziej intensywna. Więc e, kilka lat temu, to był chyba dwa tysiące czternasty czy piętnasty rok, nawet organizowałem razem z Googlem e, konferencje. I to były takie konferencje Google Connect Partners, gdzie zapraszaliśmy ludzi i mówiliśmy o zaletach reklamy e, na Google. Musisz wiedzieć, że wtedy w ogóle nie używałem Facebooka, natomiast wtedy już byłem tak powiedzmy na granicy i pamiętam, jak pojawiłem się na jednej z konferencji i jedna osoba, już teraz nie pamiętam kto to był, ale zaczął zachwalać, że u nich Facebook zrobił takie wzrosty i tak dalej. No to ja tak patrzyłem sceptycznie i zastanawiałem się, czy może być coś lepszego od Google AdWords, a dzisiaj moje zdanie jest takie, czy może być coś lepszego od reklamy na Facebooku. Ale dobra, porozmawiamy o, e, tutaj o AdWordsie. E, jaka jest różnica? E, różnica jest taka, że e, AdWords ma trochę więcej sy- systemu, bo możesz reklamować, tak jak wspomniałem, na YouTubie, możesz być w wyszukiwarce, no i możesz się pojawiać na banerach, czyli taki display na wszystkich stronach internetowych. No może też w aplikacjach. No nie będę o wszystkich możliwościach mówił, wiem, że są, ale to nie jest temat dzisiejszego filmu. Natomiast powiem Ci, co jest najskuteczniejsze w Google, co zawsze stosowałem i do dzisiaj stosuję, to jest reklama w wyszukiwarce. I ona trochę się różni od reklamy na Facebooku, dlatego że przez Google'a w wyszukiwarce kupują osoby, które szukają już danego produktu. Czyli wyobraź sobie, że w swoim sklepie sprzedajesz, nie wiem, masażer na haluksy. Ciekaw, swoją drogą jestem ciekaw, czy jest coś takiego. No to na Facebook jest w stanie znaleźć Ci osoby, które Nawet nie wiedzą, że chcą to kupić. I na tym właśnie polega piękno tych, tej systemu sztucznej inteligencji od Facebooka, że on wie, co ktoś potrzebuje, zanim ten ktoś o tym wie. Strasznie skomplikowane. A jak AdWords działa? Że wpisując frazę w Google, na przykład masaże na haluksy, Google wyświetla po prostu listę dostępnych sklepów z ofertą. Więc można powiedzieć, że na Google w takim uproszczeniu Google służy do wyświetlania Twoich produktów dla klientów, którzy są już zdecydowani. Ale teraz zobacz, jest mały minus. Jeżeli ktoś jest już zdecydowany na nas, na nasz masażer do haluksów, to on prawdopodobnie wie, jak porównywać, czyli wie, że sobie może odpalić Allegro, może sobie wyszukać na AliExpressie i tak dalej. Ja nawet bym powiedział, że jest to trochę osoba bardziej świadoma, ale musisz wiedzieć, że jeżeli dobrze ustawisz reklamę, to można mieć kliki naprawdę w bardzo rozsądnych pieniądzach. I teraz Google AdWords, żebyś tak wiedział, ja podzielę tutaj na dwa takie elementy. Czyli jak już wiesz, jaka jest różnica pomiędzy systemami, to w Google AdWords bym generalnie podzielił na dwie kategorie. Na reklamę w wyszukiwarce, która jest szalenie skuteczna, i reklamę taką displayową, czyli te wszystkie banery. No oczywiście tu nie chcę wchodzić w tego, że jest reklama na, na, w aplikacjach, że jest reklama jeszcze na przykład na YouTubie, ale o tym za chwileczkę porozmawiamy. No i tak, teraz czy jest sens wykorzystać AdWordsa do dropshippingu? No to moja odpowiedź jest i oficjalne stanowisko jest, że tak, warto e, używać. Natomiast zanim przejdę da, do dalszych etapów, ja Ci powiem, jak ja mniej więcej budżet wy, e, wydaję pomiędzy reklamy na Facebooku a reklamy na Google. Myślę, że sto dziewięćdziesiąt procent pieniędzy idzie na reklamę na Facebooku, dziesięć procent na, na AdWordsa, może nawet troszeczkę mniej. Dlaczego? Za chwileczkę Ci o tym powiem. Więc kilka kwestii, gdzie musisz używać AdWordsa, nawet jak masz, jak masz swój sklep. Pierwsza rzecz to jest remarketing. Mam nadzieję, że się spotkałeś o remarketingu. Myślę, że to jest też ciekawy temat na jakieś tam inne nagranie, bo remarketing, mm, każdemu się wydaje, że to jest prosta rzecz, a tak naprawdę jest szalenie skomplikowana i drob, dobry remarketing naprawdę pozwa- pozwala, e, może tak powiem, tak gór, górnolotnie, rozwalić system. I teraz remarketing to jest coś takiego, że wyświetlamy reklamę dla osób, które już miały z nami interakcję. Czyli na przykład polubiły nasz film, były na naszej stronie, dodały do koszyka, kupiły i tak dalej. Więc ja wykorzystuję i też gorąco Cię zachęcam, żeby remarketing robić przez AdWordsa. I wtedy jest taka sytuacja, że ktoś wchodzi na Twój masażer haluksów. Fajny produkt w ogóle tak swoją drogą.
No i nagle wchodzi sobie na inną stronę, na przykład na, nie wiem, onet kropka p l, chyba jeszcze ma reklamy i nagle pojawia się Twój masażer do haluksów. Później wchodzi sobie na jakąś inną stronę, rany, znowu ten e, Twój produkt. Wchodzi sobie na YouTube'a, ogląda i wtedy reklamy chodzą za tym klientem, więc w którymś momencie on może powiedzieć, o, jednak zdecyduję się i kupię. Dobra, e, druga rzecz to jest, e, m, można wykorzystać AdWords, jeżeli już budujesz jakąś markę. Czyli wyobraź sobie, że twoje, twoja optymalizacja pod wyszukiwarkę leży totalnie. No i twój sklep się nazywa, nie wiem, X Y Z Haluksy. No i teraz jak ktoś pisze w Google X Y Z Haluksy, no to na przykład jesteś gdzieś na drugiej czy trzeciej stronie. A właśnie w Google możesz sobie wykupić reklamę, że jak ktoś wpisze swoje, twoje słowa takie brandowe, to ty jesteś na samej górze wyszukiwarki. Więc jest to też taka kwestia trochę wizerunkowa, że każdy myśli o, że jesteś. A musisz wiedzieć, że według badań, to są badania, które już tam przez trzech czterech lat, siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt procent użytkowników nie rozróżnia wyników płatnych od organicznych. Więc do mnie bardzo często osoby dzwonią, no Mateusz, dzwonię do Ciebie, bo znalazłem Cię na pierwszej pozycji w Google i on nie wie do końca, że te wyniki to są te wyniki takie e, sponsorowane. Mało tego, kiedyś te reklamy były na takim czerwonym tle, były z napisem zielonym reklama, a teraz jak sprawdzisz, to w ogóle jest to wszystko czarną czcionką, więc nawet mi czasem ciężko jest się zorientować, trzeba być mocno spostrzegawczym. Czyli ja bym wykorzystywał też, żeby zadbać o naszą markę, że jak ktoś wpisze, to żeby nas znalazł. Oczywiście, jeżeli mamy produkt, gdzie sobie popatrzymy, bo nie wiem, czy wiesz, ale w systemie AdWordsowym możesz zobaczyć, ile osób wpisuje daną frazę. Czyli na przykład e, możesz odszukać, że problem z haluksami wpisuje około, nie wiem, pięćset osób w ciągu roku, w ciągu miesiąca i możesz też stworzyć po nich reklamy. Czyli to jest taki dodatkowy kanał sprzedaży. Dobra. E, jeszcze jak można wykorzystać e, AdWordsa, to jest e, reklama Twojej firmy na YouTubie. Czyli wyobraź sobie, że sam otwierasz własną markę, czyli jesteś gdzieś tam w kolejnym etapie rozwoju dropshippera. Jeżeli nie wiesz, o co chodzi, to tutaj po lewej stronie masz kartę, która odeśle Cię do filmu, gdzie będziesz zobaczyć, jakie są rozwoje etapu osoby, która działa w modelu dropshippingowym. To zobaczysz, że dużo firm ma swój kanał na YouTubie. No i właśnie robią taki unboxing, pokazują swoje produkty i tak dalej. Musisz wiedzieć, że to nie są jakieś super, jeżeli masz produkt niemarkowy, to nie będą filmy, które będzie dziesięć tysięcy osób oglądało, tylko raczej mało. Ale właśnie możesz zrobić coś takiego, reklamę na YouTubie, że osobom, które przeglądają jakąś tam kategorię, bo są tutaj różne sposoby targetowania tej reklamy, wyświetlić swój film na przykład z unboxingu twojego pięknego, nowego produktu. Także jest naprawdę dużo, dużo możliwości, więc Proszę Cię, nie przechodź tak obojętnie wobec Google AdWordsa, bo naprawdę jest w stanie podnieść Ci Twoją sprzedaż. No i teraz jakbym chciał to wszystko podsumować, co, co powiedziałem, bo się tam troszeczkę to nam rozwlekło, to tak, moim zdaniem do takich szybszych wzrostów e, najlepsze, najlepsza jest reklama na Facebooku. I mówię to szczerze, nikt mi za to nie płaci. E, I powiem Ci, że największe takie wzrosty, czyli na przykład od zera do stu, do dwustu, trzystu tysięcy w ciągu miesiąca, zrobiłem tylko i wyłącznie za pomocą Facebooka. Za pomocą Google AdWordsa nie, nie udało mi się taki wzrostu zrobić. To nie znaczy, że nikt tego nie zrobił, tak? To po prostu to jest moje, moje zdanie. E, I powinieneś wykorzystywać AdWordsa też jako narzędzie analityczne, czyli zobaczyć, ile osób jest zainteresowanych Twoją frazą i tak dalej. Zobacz, że w wcześniejszych filmach wspominałem Ci o Google Trends, czyli narzędziu, które pokazuje Ci trendy. Tak, teraz możesz założyć sobie konto na Google AdWordsie i zobaczyć, ile osób wpisuje dane frazy. I ja polecam Ci wykorzystać, jeżeli masz popularne produkty, do um, reklamy w wyszukiwarce, to jest pierwsza rzecz, a druga rzecz, wykorzystaj e, narzędzie Google do remarketingu, bo naprawdę tam działa. No i oczywiście pamiętaj o mojej naczelnej zasadzie, o której jest moja książka, żeby zawsze testować wszystko. E, czyli żeby na swój produkt uruchomić też reklamę na, e, czyli displayową w, w Google i porównać wyniki, jakie są z reklamą na Facebooku. I teraz mam do Ciebie też takie pytanie, nie wiem, czy to jest dobry, dobry pomysł, proszę daj mi znać w komentarzu. E, zastanawiam się, czy nie wziąć eksperta z reklamy w Google i zrobić taki challenge, czyli porównamy, jak dany przedmiot, który dobrze się sprzedaje w modelu dropshippingowym, e, jak jego reklama będzie wyglądała w Google AdWords i jak będzie reklama, ta reklama wyglądała na Facebooku. Daj mi znać w komentarzu, czy to jest dobry pomysł, czy nie. No to jak będzie dobry, no to myślę, że nakręcę jakiś tam challenge. Dziękuję bardzo i jak oglądałeś do tego momentu, to pamiętaj, żeby zostawić kciuk, no i subskrybować mój kanał.